Ksiądz Daniel Wiśniewski.
W czwartek osiemnastego września w książeczce Biblia na co dzień odnajdujemy dwa fragmenty Pisma. Pierwszy z nich zapisany jest w księdze proroka Izajasza w rozdziale pięćdziesiątym piątym, w wersecie drugim. Pan mówi: czemu macie płacić pieniędzmi za to, co nie jest chlebem? Dawać ciężko zdobyty zarobek za to, co nie syci. Słuchajcie mnie uważnie, a będziecie jedli dobre rzeczy. A drugi fragment pochodzi z Ewangelii Marka, z rozdziału dwunastego, z wersetu czterdziestego czwartego. Jezus powiedział: wdowa ze swego ubóstwa wrzuciła wszystko, co miała, całe swoje utrzymanie. Ludzie z ograniczoną perspektywą na życie zazwyczaj myślą, że walutą w życiu są jedynie pieniądze. Że zawartość portfela lub stan konta w banku to jedyne, czym mogą dysponować, co ma jakąkolwiek wartość. I oczywiście nie jest to prawda. Naszą walutą w życiu są zarówno pieniądze, jak i siła, czas czy motywacja. I podam wam prosty przykład. Wielu ludzi mówi w ostatnich latach, że czują się ciągle przepaleni, że nie mają siły na realizację jakichkolwiek swoich celów, jakichś swoich zadań i tak dalej. I poszukują rozwiązań tego problemu, lekarstw czy innych cudownych środków, które zabiorą od nich zmęczenie, pozwolą znowu klarownie myśleć. Ale ci sami ludzie, którzy narzekają na te rzeczy, z reguły już na samym początku swojego dnia wydają całą walutę swojej siły i motywacji, pochłaniając miliony nieprzydatnych informacji na swoich telefonach, przeglądając Facebooka, Instagrama, Xa lub też, o zgrozo, TikToka. Och. Więc pytanie, na co poświęcamy swoje zasoby? Czy aby na pewno są to wyłącznie dobre i pożyteczne rzeczy? Pierwszy z dzisiejszych fragmentów skłania nas do refleksji nad tymi pytaniami. Pan mówi: czemu macie płacić pieniędzmi za to, co nie jest chlebem? Dawać ciężko zdobyty zarobek za to, co nie syci. Słuchajcie mnie uważnie, a będziecie jedli dobre rzeczy. Dysponując więc zarówno pewną pulą pieniędzy, jak i czasu, siły czy motywacji, powinniśmy mądrze z tych zasobów korzystać. Wykorzystywać je na takie sposoby, które naprawdę przyniosą korzyść zarówno nam, innym, jak i przede wszystkim okażą Bogu choć odrobinę z tej miłości, którą On okazuje nam.
Natomiast drugi fragment podsuwa nam inspirację, jak te nasze zasoby mogą być wykorzystywane. Jezus powiedział: wdowa ze swego ubóstwa wrzuciła wszystko, co miała, całe swoje utrzymanie. I te słowa są fragmentem większej historii, w której to pewna kobieta, wdowa, stała w kolejce, by wraz z innymi ludźmi oddać Bogu chwałę, ofiarując jakiś dar na sprawy świątyni. Stali w tej kolejce ludzie o różnym poziomie zamożności. Byli bogacze. Prawdopodobnie też klasa średnia, choć nie była ona wymieniona. I była też ona, jako najbiedniejsza. I gdy Jezus zobaczył jej dar, wyraził głęboki szacunek. Wyjaśnił, że ci bogacze, wrzucający dary przed nią, ofiarowywali duże sumy pieniędzy, ale z ich perspektywy te sumy były naprawdę nieznaczące. Dla nich to były grosze. Tymczasem wdowa dała wszystko, co posiadała na swoje utrzymanie. Dlatego nawet jeżeli ilościowo ta wdowa dała od siebie najmniej, to procentowo dała z siebie najwięcej. I w tym duchu chciałbym zadać pytanie nam wszystkim, tak do refleksji. Ile my ze swoich zasobów, czyli nie tylko pieniędzy, ale też czasu i siły, jesteśmy gotowi przeznaczyć na rzecz Boga czy naszego bliźniego? A jeżeli jesteśmy gotowi przeznaczyć cokolwiek na takie działania lub już przeznaczamy, to ile procent one stanowią z tego, co już posiadamy? A nawiasem jeszcze jedno pytanie. Ile z tych zasobów, które posiadamy, marnujemy na rzeczy kompletnie niepotrzebne? Kochani, Bóg zachęca nas do ofiarności. Zachęca nas do otwierania naszych serc przed innymi, tak jak On otworzył swoje ojcowskie serce na nas. I ta ofiarność nie musi nas boleć, ale powinna być szczera i w miarę możliwości hojna. Więc wstępujmy w Jego ślady. Bo choć może się ta droga wydawać niewygodna, a nawet niemożliwa do przejścia, to Jezus Chrystus pokazał nam, że da się nią chodzić. Że da się, jest to możliwe, dawać swoje serce innym. Kochać naprawdę. A to dzisiejsze rozważanie zakończmy słowami dwóch osób, Theo Lechmana i Jorga Swobody, które to ku naszej refleksji podaje nam Biblia na co dzień. Ci, którzy podążają za Bogiem, ryzykują swoje marzenia i swoje plany. Nawet jeśli wtedy przegrasz, nie zostaniesz pominięty. Bóg prowadzi cię do swego dobrego celu. Amen.